Parę osób narzekało, że nie nagrywam z mikrofonem, więc jak widzicie, nie trzymam już tych kabelków. To jest trzeci film w tej tematyce, więc jeżeli nie widzieliście poprzednich, to najpierw odsyłam tam. I miniaturka nie jest tutaj clickbaitem. Zaraz Wam pokażę wszystkie możliwe lokalizacje, w których Dawid Ozdoba mógł coś pozostawić. Daję Wam to tak naprawdę na tacy, dlatego że ja do każdego z tego miejsc mam ponad trzysta kilometrów. Teorie teoriami, jest to bardzo ciekawe, ale skupmy się na faktach. I w końcu zacznijmy poszukiwania, żeby upewnić się, czy gra istniała, istnieje dalej, czy może jednak nie.
Wysyłałem różne kartki do ludzi, kombinowałem, myślałem, że załapią. Myślę, że załapiecie to tak koło dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
W końcu miałam więcej czasu, żeby przejrzeć więcej treści, bo łącząc wszystkie rzeczy, które wstawiał Dawid Ozdoba, to tego jest ponad dziesięć tysięcy. Na to potrzeba bardzo dużo czasu, żeby to wszystko zbadać, ale skupiłam się teraz na drugim Instagramie i tam jest wiele rzeczy powiedzianych wprost. Na przykład, jak możecie zobaczyć na tym filmiku, Dawid Ozdoba zostawił swoje spodenki ze swojej pierwszej walki Pitbulla,
Gdzieś na końcu świata. Ozdoba. Ozdoba. Zostawić spodenki Pitbulla w prezencie z mojej pierwszej walki w dwa tysiące trzynastym z koksem leżą tu. Możesz sobie...
co miało być prezentem dla kogoś, kto to znajdzie. I prawdopodobnie wpadło to w niepowołane ręce, tak samo jak kolejna rzecz, którą widać tutaj.
A trójkąta, trójkąta znak. Coś tu zostawię w prezencie dla osób, które się ze mną bawią w grę. A gdzie jestem? Blisko miejscowość Godnowa. Przypadkiem zostawię na ławce coś dla was. Taki czary mary zrobię. Przypadkiem. Bu. Powiem tak. Jedni mają w życiu walkę i walczą mieczem o materialne rzeczy, o dobro, o marzenia. A ja uważam, że życie to koncert życia i po prostu bierzesz to, o czym marzysz. I to jest po prostu sekret. Tu jest zostawiony prezent. W sekrecie powiem, że warto. Od Mojżesza? Nie, żartuję.
Totalnie nic mi to nie przypomina, ale na pewno nie są to pieniądze. I było to pozostawione na przystanku przy głównej ulicy, więc tego również już na pewno nie ma i wpadło w niepowołane ręce. A tutaj jeszcze na dowód. Nie było i było. Czyli na pewno zostało to pozostawione przez Dawida Ozdobę. A teraz przejdziemy do wszystkich możliwych lokalizacji, które udało mi się zgromadzić z tego właśnie Instagrama. I dodatkowo porównywałam je z tą mapką, którą już Wam wstawiłam w pierwszym filmie, ale powiedziałam, że muszę ją najpierw rozszyfrować. Tutaj mamy jakiś opuszczony budynek, który zgodnie z lokalizacją, o ile nie została wstawiona tutaj, żeby mylić, to Nieborów i tego na mapie akurat nie ma. Kolejny opuszczony to Łowicz Gmina i tam na mapie jest napisane Don't Forget.
Przynajmniej w tych okolicach. Pojawiło też się w ramce Tama Mielno, ale tego też nie ma na mapie. I teraz dwie możliwe lokalizacje z Warszawy. Skwer Przymasowski albo Puławska sto jeden, gdzie było napisane blachy dwie i karta P I K. Te dwie lokalizacje są w Warszawie i przy nich była też taka kopertka. W trzech miejscach było też nakierowanie na jakieś drzewo,
Ale tutaj to nie jest soczewka, tylko słowie przypadkiem. I tam stoi to drzewo.
które nie wiem, gdzie się znajduje. Na mapie w Szczecinie mamy wykrzyknik jakiegoś loda i napisane deadline, czyli ostateczny termin, chyba że są jeszcze jakieś znaczenia tego słowa. A teraz te lokalizacje, które są zaznaczone na mapie i tam jest największe prawdopodobieństwo, że coś jest. Najpierw miejscowość Milicz, która jest zaznaczona na mapie. W Miliczu pojawia się informacja, że rower i prezent na tym poście. Może ktoś kojarzy to miejsce. Następnie mamy w Miliczu kasa w lesie. Pod tymi cegłami powinna być. Albo w pobliżu. Kolejne lokalizacje są blisko Białegostoku. Najpierw mamy opuszczoną kolejną miejscówkę, która znajduje się w Korycinie. Oczywiście zgodnie z tymi miejscowościami, które są zapisane na Instagramie, bo one mogły być też dla zmyłki. Opuszczony w Białymstoku i Wasilików. Cały czas była mowa o świętej wodzie. Tutaj dokładnie znajduje się święta woda, a niedaleko tego miejsca znajduje się tak zwany Las Krzyży. Przynajmniej ja to tak interpretuję, bo często też była mowa o, o lesie krzyży. I to jest dokładnie to miejsce, w którym również znajdował się Dawid Ozdoba. Swoją drogą wygląda to mega ciekawie, więc gdybym tylko mogła, to sama bym tam pojechała. Jest też sanktuarium Święta Woda i to właśnie obok niego jest ten Las Krzyży.
Ja tylko oglądam kalendarz. Przypadkowo. Wojtek do mnie dzwoni. Wojtek, miałeś szansę, mogłeś grać. Teraz szukaj, szukaj znaków na Instagramie, na YouTubie.
No i mamy oczywiście też naszą nieszczęsną soczewkę. I słuchajcie, na mapie jest zaznaczony Płock, czyli miejsce, które jest bardzo blisko tej soczewki. Jeżeli chodzi o samą soczewkę, to wiem, że po moim pierwszym filmie już wiele osób przeszukuje to miejsce i póki co chyba jeszcze nie udało się nic znaleźć. A informacje, które pojawiały się o soczewce, to między innymi hotel trzydzieści dwa, pokój pięćdziesiąt dwa. I słuchajcie, w soczewce jest taki hotel, dokładnie hotel Agat, który właśnie jest w soczewce trzydzieści dwa. I zadzwoniłam w to miejsce, żeby się zapytać, czy jest tam pokój pięćdziesiąt dwa lub dwadzieścia trzy. Puszczę Wam teraz rozmowę z właścicielem. Ja mam takie zapytanie, czy u Państwa w ośrodku jest pokój o numerze pięćdziesiąt dwa?
Nie wiem, wie pani, co to jest grane.
Mogę wytłumaczyć generalnie, bo sprawa wygląda tak, że świętej pamięci Dawid Ozdoba kiedyś robił jakąś grę i po prostu dawał lokalizację tego miejsca i że ja robię o tym filmy, to chciałabym ludziom powiedzieć, żeby nie szukali tutaj. Więc jeżeli pani by była w stanie obalić to u Państwa.
Nie ma Żadnych ani pięćdziesiąt dwa, ani dwadzieścia trzy, ani dwieście dwadzieścia trzy. Nie ma, po prostu nie ma. Ja nie kojarzę pana Dawida Ozdoby, żeby on był w ośrodku.
Dobrze. No to ja bardzo dziękuję za te informacje i podam je dalej, więc mam nadzieję, że już nie będzie więcej telefonu.
Dobra, no super, dziękuję.
Więc apeluję do Was wszystkich, nie dzwońcie więcej do tego hotelu, ponieważ na pewno nie o to chodzi. Bardziej podejrzewam, że chodzi o coś, co byłoby schowane w lesie. A tutaj coś, co wygląda na opuszczone miejsce właśnie w soczewce. Ja niestety nigdy tam nie byłam, więc nie jestem w stanie stwierdzić, co tam jest naprawdę, ale może komuś uda się coś znaleźć. I teraz, jeżeli ktokolwiek z Was jest blisko tej lokalizacji i ma ochotę się zaangażować, to koniecznie nagrywajcie filmiki z poszukiwań i do mnie je wysyłajcie, bo jeżeli nic nie znajdziecie, to chociaż będzie info, żeby już tam nie szukać. A jeżeli się coś znajdzie, no to mamy przełom w sprawie. Jeżeli oczywiście coś znajdziecie i chcecie to wrzucić na swoje media społecznościowe, to oczywiście zrozumiałe, ale potem podeślijcie mi koniecznie linka, jeżeli uda się coś znaleźć. I uwaga, jeszcze jedna lokalizacja, w której jest mowa, że pozostawione tam mają być dwa tysiące złotych.
D czternaście. Tu. Kasa. dwa tysiące. Tu zostawię kasę.
Ja nie, ja nie tańczę. Nie tańczy pani? Nie. A kto musiał...
Tak czy nie?
Że taniec jest dla mnie totalnym otworzeniem się. Nie potrafię się tak...
Tańcz, mała, tańcz.
Nie?
Nie umiesz się otworzyć, nie?
To jest taka umowa, chyba sama ze sobą się tak umówiłam.
Jak widzicie, jest to przy kamieniach w jakichś krzakach, więc jest duże prawdopodobieństwo, że tam coś zostało. Ponieważ nie jestem w stanie zlokalizować, co to jest za miejsce. Tu chyba jest nadzieja wśród osób, które mieszkają blisko i nieraz przejeżdżały wokół tego miejsca, więc po prostu skojarzą, gdzie to jest. Od razu mówię, że na pewno nie jest to to miejsce, gdzie kiedyś był ryś, bo już zdążyłam porównywać wielkości okien i to nie jest to. A jeżeli chodzi o to miejsce, to widzimy tam coś takiego. Nie wiem, czy to jest przypadkowy śmieć, czy może to, co zostawił Dawid Ozdoba.
Kto wie, gdzie to miejsce jest? Cherry Mary. Dum na wzgórzu.
I teraz pamiętajcie jedną ważną rzecz. Minęły mniej więcej trzy cztery lata od tego, jak to było tam pozostawione. Więc jeżeli uda się coś znaleźć, to będzie wielkie szczęście. A co do tej mapy, to mamy też zaznaczone Drawsko Pomorskie, czyli miejsce, z którego Dawid Ozdoba się wywodził i tam został też pochowany. Mamy też zaznaczonego tego Hansa na Pomorzu i jeszcze parę miejscówek, które nie do końca wiem, co mogą znaczyć. Mamy też napis Amazonka, a to jest reality show, w którym występował. A jak widzicie, na krajach dookoła również są napisane jakieś cyfry, więc być może one sugerują, ile rzeczy jest tam schowanych. Może. Po tym dowodzie, który pokazałam Wam na początku, że rzeczywiście jakieś przedmioty zostały zostawiane, to myślę, że warto poszukać. Miałam w końcu też czas, żeby obejrzeć ten film Liczba dwadzieścia trzy, do którego również odnosił się Dawid Ozdoba.
Liczba dwadzieścia trzy. Alfabet łaciński ma dwadzieścia trzy litery.
I to, co może nam się przydać, to że jest tam też motyw motyla, co również pojawiało się często u Dawida Ozdoby.
Gdybym był milszy dla Sybil, nie posłałaby mnie po tego psa.
Sybil should have never sent me after that dog. I wouldn't have been late to meet Agatha.
Nie spóźniłbym się do Agaty i nic by się nie stało.
And none of this would have happened. But I was late.
Ale spóźniłem się.
And that's all it took.
I to wystarczyło.
A cały film polegał na tym, że liczba dwadzieścia trzy zawładnęła życiem głównego bohatera.
Twój grzech zawsze cię odnajdzie. Księga Liczb trzydzieści dwa, dwadzieścia trzy.
Rzeczy, które przytrafiały mu się w związku z tą liczbą, zapisywał na ścianach, a potem one były zatapetowane, więc być może to też jest jakaś podpowiedź, żeby na tych lokalizacjach nie tylko szukać konkretnie przedmiotów, ale być może też rozglądać się, czy są jakieś napisy na ścianach, może jakieś znaki, właśnie strzałki, jak sam Dawid Ozdoba mówił. Po prostu zwracajcie uwagę na wszystko i wszystko, co może mieć ewentualne powiązanie. Był też motyw taki, że w książce było zaznaczane co dwudzieste trzecie słowo i z tego wychodziła jakaś instrukcja, więc być może coś takiego też przemycił Dawid Ozdoba. Pojawia tam też się dużo koloru czerwonego, więc płynnie przechodzimy do następnego segmentu, czyli kanał Pięciu Wspaniałych. Słuchajcie, z tego kanału zniknęły wszystkie filmy. Ale ja się jeszcze skupię na tym, co na nich było. Pod jednym filmem były podane współrzędne i w pierwszym filmie pokazywało to trzydzieści dwa dwudziestego trzeciego lutego, w sensie ulicę. No i wychodziło od razu nam obraz na Shane, tam pięćdziesiąt cztery, co chyba nic nie znaczy, ale jak odwróciłam sobie tak na drugą stronę, to na budynku jest znak tej dłoni. Czy to może być przypadek, czy zabieg celowy? Obok są jeszcze jakieś fotografie, nie widzę co to, może nie mieć związku, jeszcze czerwona plamka. No i generalnie jak połączymy sobie ten symbol dłoni plus kolor czerwony, to może nam wyjść red-handed. A red-handed w tłumaczeniu to oznacza złapać kogoś, kto robi coś nielegalnego. A teraz kolejna lokalizacja, tylko że z kanału Pięciu Wspaniałych, a dokładnie z ich Instagrama. Tam się pojawiają współrzędne, które prowadzą do Kcyni i wskazują konkretnie opuszczony budynek. Także proszę, to miejsce również zbadajcie.
Pięciu wspaniałych. Nie wiem, ile od was jest Trzebienica, ale pamiętacie e, miejsce, w którym się spotkaliśmy? Przypadkowo mówiłem wam wtedy o dwóch, no wiecie czym. Co to za wejścia są? Ogrodzone przypadkiem. I Park Solidarności przypadkiem.
Zostając jeszcze przy tym Instagramie Dawida Ozdoby, to bardzo często pojawiał się motyw litery L.
A tutaj kran w kształcie L. Kurwa, widzieliście kiedyś taki kran?
Zaczęłam więc czytać, czy litera L ma jakiekolwiek znaczenia i dokopałam się do takich informacji. L to innowator duchowy, sen o L to wydarzenia pełne głębi i surowości, a znaczenie numerologiczne L to dwanaście równa się trzy. Znowu mamy naszą wspaniałą liczbę dwadzieścia trzy. I jeszcze było coś ważnego o literze L, ale to już Wam dogram czytając po prostu.
Litera L lubi grać swój spektakl w życiu, przybiera różne pozy. Do działania potrzebuje silnego bodźca lub poklasku.
Motywy, które jeszcze były na tym Instagramie, to na przykład przekształcanie słowa złoto w to zło, czyli czytając to od tyłu.
Sama nazwa złota, co to znaczy? To zło, to, to, zło, to, zło, to, zło, to, zło, to. Czyli to zło. Dlaczego uważam, że to zło? Wyobraźcie sobie Rafoniksa, Daniela Magicala, Boxdela, Wojtka Gole, Bystrzaka, Amadeusza Ferrari. Jakby ich zamknęli, nie wiem, w jakimś pomieszczeniu, w leśniczówce, położyli im sztabkę złota. To zło, czyli sztabkę złota i powiedzieli, kto wygra, zabiera do domu. Myślicie, żeby rozmawiali inteligentnie, jak to rozegrać?
A jak wiemy lub jak się przedstawiał właśnie Dawid Ozdoba, to że nie jest materialistą i chciał dzielić się z innymi, pomagać innym i tak dalej. Bardzo mocno przykuwał też uwagę do kolorów. A teraz kolejny tatuaż Dawida Ozdoby. Sam pisał: gracze, znajdźcie go. To są runy wikingów, które oznaczają...
Ten pierwszy znak to ufność w nieznane i symbol tajemnicy. Runa chroni osoby, które widzą więcej. A ten drugi znak oznacza tarczę i jest runą ochronną przynoszącą bezpieczeństwo. I tak przy okazji, czy ktoś z Was kojarzy kogoś, kto również ma taki znak?
I teraz uwaga. Jeden z Was nadesłał mi screeny na to, że wszedł na jakiś kanał na Instagramie Dawida Ozdoby, na którym było zero obserwujących, zero postów, zero obserwowanych, a później nagle pojawił się jeden post. Nie wiemy jaki, ponieważ to konto jest prywatne i nikogo nie przyjmuje, a potem ten post został znowu usunięty, znowu się stworzyło zero zero zero. Z tego powstaje nam szyfr zero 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 jeden zero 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 zero, co daje nam liczbę dwadzieścia trzy lub trzydzieści dwa, już nie pamiętam. Stwierdziłam jednak, że nie będę Wam tego wrzucać do filmu, ponieważ nie wiadomo, czy to konto nie jest fejkowe. Ale zaczęłam już przeglądać inne kanały Dawida Ozdoby na YouTube i okazało się, że na jednym swoim koncie miał właśnie podlinkowanego dokładnie tego Instagrama.
Więc konto na Instagramie Dawida Ozdoby wrzuciło post. Już pomijając, że wychodzi nam ta liczba z tego, to konto na Instagramie Dawida Ozdoby wrzuciło post. Ja również wysłałam prośbę o obserwowanie, zobaczymy, czy w związku z tym jeszcze coś się wydarzy, ale bardzo dziwne. Ja zapraszam na mojego Instagrama, bo tam wrzucam jakieś rzeczy w związku z tą sprawą i zadaję różne pytania. No a przede wszystkim zapraszam tam osoby, które będą miały nowe informacje lub pojadą w jakieś miejsce, które Wam tutaj podaję.
Teraz jeszcze Dominik Raczkowski, na którego trop wpadłam w poprzednim filmie, ponieważ sfingował on swoją śmierć. Na pytania na Instagramie, czy Dawid Ozdoba żyje, nie udziela odpowiedzi. Na moje pytanie, czy jego sfingowana śmierć ma jakieś powiązanie, również nie otrzymałam odpowiedzi. Natomiast na jednym ze swoich ostatnich Instastory napisał, że sfingowana śmierć była próbą generalną. Co o tym myślicie i o jego rzeczywistym udziale w grze?